Najwyższy nominał z Wolnego Miasta Gdańsk, 1000 guldenów, 1924 rok. Proszę Państwa, chyba większość z Państwa się ze mną zgodzi, że jest to jeden z najpiękniejszych banknotów Wolnego Miasta Gdańsk. Pozycja naprawdę przepiękna, jeśli chodzi o projekt. Ta czerwona barwa, naprawdę bardzo, ale to bardzo udany banknot. Proszę Państwa, tutaj mamy egzemplarz w stanie 1 minus na 1, bez ugięć przez rysunek, ale mamy drobne mankamenty w obrębie. Mamy lekkie nieświeżości końcówek narożników i jeśli dobrze pamiętam, mamy drobne ugięcie w polu niezadrukowanym. Zaglądam do opisu. Drobna nagniotka na prawym marginesie. Spójrzmy, o jest. Tu mamy drobną nagniotkę na prawym marginesie oraz nieznaczna nieświeżość rogów. Reszta perfekcyjna. I tak też jest, proszę Państwa, pięknie zachowana, szeleszcząca kawał banknotu, jakże pięknego, który naprawdę to było ogrom, ogrom kasy, można powiedzieć, w tamtych czasach. Także te banknoty pochodzą z tak zwanych zapasów Rosenberga. W obiegu one raczej nie były, aczkolwiek to nie zmienia faktu, że jest to banknot bardzo rzadki i to, co kreuje jego popyt, jego cenę, to jest właśnie popyt na ten banknot. Jest on naprawdę bardzo silny. Wiele osób szuka wysokich nominałów Wolnego Miasta Gdańsk, ponieważ te banknoty są zbierane przez kolekcjonerów z całego świata, to tutaj popyt wyznacza cenę przy tych banknotach. Co zmienia faktu, że podaż też jest ograniczona, aczkolwiek co jakiś czas tysiączkę na aukcjach widzimy, to popyt na te banknoty jest tak duży, że za co chwilę pojawia się kolejny chętny, aby włożyć tak piękny banknot do swojego zbioru.